Przed nami kolejny bardzo ciekawy efekt. Efekt, który nada miękkości temu zdjęciu. Zdjęcie stanie się bardziej łagodne. Mamy tu odcień różu i ogółem zdjęcie zostaje rozjaśnione. Zobaczmy, jak stworzyć taki efekt. Na początek powielam warstwę kontrol J, zmieniam jej tryb na ekran i zmniejszam krycie do czterdziestu pięciu procent. Jak widzimy, zdjęcie zostało rozjaśnione. Teraz rozjaśnimy sobie twarz naszej bohaterki znanym nam już sposobem za pomocą gradi-, gradientu radialnego. OK. Gradient w trybie nakładka z kryciem około piętnastu procent. Jak widzimy, skóra została rozjaśniona. I teraz nasza zabawa będzie polegać na uzyskaniu właśnie takiego różowego, miękkiego koloru na tym zdjęciu, a będziemy posługiwać się warstwą poziomy, gdzie zaczynamy zabawę od poziomu R G B, ustawiając go w taki sposób. Cały czas obserwujemy zmiany zachodzące na zdjęciu. Następnie poziom czerwieni, poziomy zielone. Tutaj zmieniamy tylko poziomy wyjściowe i poziom niebieski. I tutaj również zmieniamy poziomy wyjściowe. Dzięki temu udało nam się uzyskać właśnie efekt miękkiego, różowego zdjęcia. Zmniejszamy sobie krycie tej warstwy, powiedzmy do siedemdziesięciu procent. Ok. Następnie powielamy tą warstwę kontrol J i zmieniamy jej tryb na nakładka. Dzięki temu zdjęcie stanie się bardziej kontrastowe, jednak efekt jest stanowczo zbyt przesadzony, zatem zmniejszamy krycie i myślę, że w granicach dwudziestu procent powinno być ok. Dodajemy sobie kolejną warstwę poziomy, gdzie znów będziemy ustawiać nasze poziomy, lecz tym razem wystarczy, że ustawimy sobie poziom niebieski i zmniejszamy krycie warstwy. OK. By jeszcze bardziej rozjaśnić to zdjęcie, dodajemy kolor kryjący, kolor biały w trybie ekran i z kryciem bardzo niskim na poziomie pięciu procent, co również rozjaśniło nam to zdjęcie. I skończyliśmy ten efekt. Zobaczmy, jak to wyglądało przed i po edycji. Widzimy tutaj, zwłaszcza na tym kożuszku, bardzo fajnie to wyszło. Zostało tutaj, zostały te elementy rozjaśnione.